Cześć, tutaj Bartek Piasecki. W tym odcinku pokażę Wam, jak dodawać animacje wejścia w Elementorze. Cześć, z tej strony Bartek Piasecki. Dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób dodać animacje czy efekty wejścia do naszej strony zbudowanej w Elementorze. Więc tak, zacznijmy sobie może od tego, że ja tą stronę Wam przeładuję, tak żebyście zobaczyli, jak to obecnie wygląda i zrobimy coś takiego jak scroll do dołu. Mm, zwróćcie uwagę, na razie tutaj się nic nie dzieje, nic się nie dzieje w miarę statycznie. Jeżeli wjedziemy sobie w tą sekcję tutaj na dole, to tutaj coś nam się podniosło, to nam się pojawia takie delikatne wejście od, od dołu, no i dokładnie to samo się dzieje w przypadku tych kolejnych elementów. Więc to, co różni te sekcje, te u góry i te na dole, to jest to, że u góry nie mamy dodanych elementów wejścia czy animacji, na dole są one domyślnie dodane tutaj przy pomocy tego szablonu. No i teraz tak, w jaki sposób można pododawać sobie te, te animacje? Klasycznie będzie się to działo w momencie, kiedy zaznaczymy dany element, będziemy przechodzili do sekcji zaawansowane. I teraz super istotna rzecz jest taka, żebyśmy sobie zdali sprawę, do czego my będziemy dodawali elementy wejścia. Pokażę Wam to na dwóch przykładach. W pierwszym przykładzie dodaję element wejścia tutaj tylko do tego napisu marketing internetowy od podstaw, czyli do tej różowej ramki. Wchodzimy sobie do zaawansowane, następnie znajdujemy sobie coś takiego jak efekty ruchu i tutaj mamy animacja wejścia, którą sobie możemy zmienić w tym przypadku na przykład na fade in i to będzie taki element, że to się po prostu będzie delikatnie pojawiało. Może zróbmy coś bardziej dynamicznego, niech będzie zoom in down, czyli w taki sposób będzie nam to w tym momencie wchodziło. Ok, polećmy sobie dalej do tego buttonu, bardzo podobnie znowu pyk, efekty ruchu zaawansowane czy zaawansowane efekty ruchu i animację wejścia zróbmy sobie fade in left, czyli wjedzie nam to od lewej strony, a to nam wjedzie od prawej strony, czyli efekty ruchu i robimy sobie animację fade in right. Dobra. Zrobimy sobie zaktualizuj i szybko wam pokazuję, jak to będzie wyglądało, czyli w momencie, kiedy będzie przeładowana nowa strona i ktoś będzie się na niej pojawiał, to w momencie, kiedy ta strona zostanie załadowana, to nastąpi taka mm, animacja zgrabna, niezgrabna, to sobie sami ocencie. Według mnie trochę za bardzo agresywna, ale to jest jakby kwestia do, do dostosowania. Jak widzicie, teraz ja wyanimowałem wszystkie trzy elementy osobno, czyli osobno dałem inną animację zoom in na napis, left, right, fade in dla, dla obu buttonów. A teraz kolejny przykład jest taki, gdybym chciał wyanimować całą kolumnę, czyli ja sobie teraz zaznaczam tą kolumnę, w której znajdują nam się takie elementy jak tutaj nagłówek z tekstem plus te mm, trzy statystyki. Więc jeżeli ja teraz będę animował tą mm, sekcję całą, dodam do niej efekt ruchu w postaci mm, czegoś, co się będzie, niech będzie bounce in left, niech będzie left. To teraz, jak, jak już sami widzicie, może to nie było aż tak widoczne, po prostu wszystkie elementy, które są wewnątrz tej sekcji, mm, otrzymują tą animację i ona będzie animowana całościowo, czyli w tym momencie jakby cała ta sekcja, w której znajdują się poszczególne elementy, będzie dostawała tą samą animację, sobie, czyli wszystko nam wjechało w tym momencie od, od lewa. Gdybyśmy chcieli jeszcze do tego teraz dodać mm, inny element, powiedzmy, że dobra, żebyśmy zrobili taki numer i do tego sobie jeszcze dodamy efekt ruchu w postaci mm, czegokolwiek, niech będzie slide down, to teraz zadziała to w ten sposób, że te animacje będą w pewnym stopniu mm, robione osobno, czyli będziemy mieli wpływ na każdy z tych elementów e, z osobna. Dobra, jak widzicie, co się wydarzyło? Pierwsza animacja dotyczyła całej kolumny, czyli od lewa wjechały nam wszystkie elementy razem z tym, a następnie od dołu wpadły nam te, te elementy. Więc w taki sposób animujemy przy pomocy tutaj tej zaznaczenia danego elementu i jeżeli podoba Ci się ten film, to zostaw reakcję i subskrybuj mój kanał. Będzie to dla mnie sygnał, że warto tworzyć kolejne materiały o tematyce marketingu i sprzedaży. W sekcji zaawansowane dodanie y, następujących animacji mamy ich tak naprawdę całą, całą masę. Ja wam może tutaj pokażę kilka z nich, tak żebyście widzieli, czyli mamy e, fading. Fading, dajmy na to, działa na tej zasadzie, że to po prostu jest taki delikatny ruch e, od danego, z danego kierunku, czyli lewo, prawo, góra, dół. E, Zoom działa na tej zasadzie, że będzie to oczywiście pewnego rodzaju zbliżenie tego elementu, wyzumowanie od danego kierunku, w zależności od tego, w, w jaki sposób ma nam to wpadać. Potem mamy takie bouncing, czyli takie podskakiwanie, niech będzie bouncing right, to jest bardziej dynamiczne wskoczenie w ten, w ten ekran, bardziej dynamiczne niż fade in. Sliding to będzie znowu kwestia takiego wsunięcia. Tutaj jak, jak widzicie, po prostu jest to kwestia pewnego tempa i dynamiki. Mamy jakieś tam rotacje, tutaj mamy, dajmy na to jakieś tam pulsacyjne elementy. Czasami to się wykorzystuje po prostu w momencie, kiedy najeżdżamy na dany element, to po prostu w ten sposób mamy jakąś tam animację, która się po prostu pojawia w momencie, kiedy my tak naprawdę po prostu zaznaczymy dany element, ale to będę wam trochę pokazywał jeszcze w, w kolejnych odcinkach. Więc tak naprawdę wybieramy sobie tutaj całe te, wszystkie te elementy. Mamy czas animacji, czyli możemy sobie określić, czy ma się to dziać szybko, wolno, więc znowu może przejdźmy sobie do tych elementów i to szybko zróżnicujmy. Czyli mamy tak, odnajdujemy sobie te elementy ruchu i dajmy na to tak, to sobie zrobimy na zasadzie szybko, a to sobie, a te dwa elementy, ten sobie zrobimy jako wolno i kolejny znowu jako umiarkowanie, więc będziemy mieli wszystkie możliwości tych elementów ruchu pokazane, w jakim tempie one się po prostu będą pozyc-, w jakim tempie one się będą po prostu zmieniały. Czas animacji ten miał być powoli. I rzecz, którą sobie jeszcze zrobimy, to zrobimy sobie tak, że to będzie miało pewnego rodzaju opóźnienie, czyli też mamy taki, mm, taką zmienną, którą możemy sobie określić, czyli opóźnienie tej animacji to będzie, dajmy na to pięć. E, więc będzie musiało minąć, to akurat są milisekundy, więc za bardzo nie, nie będzie to widoczne, ale powiedzmy, że nie, niech będzie to przy setce już powinno się coś nam wydarzyć. Chodzi o to, że, że ta animacja nie odpali się od razu w momencie, kiedy ktoś zeskroluje na ten ekran, tylko po prostu będzie musiało minąć chwilę, chwilę czasu, akurat przy stu milisekundach, czyli jednej setnej sekundy, aż tak bardzo nie było to, to, to widoczne, więc żebyśmy już tutaj nie domykali tego mm, odcinka, żebym was nie zostawiał w, z takim rozkopanym tematem, to niech będzie, ustawmy sobie tutaj pięć tysięcy milisekund jako opóźnienie tej animacji, to powinno w tym momencie nam zadziałać, czyli powinniśmy około pięciu sekund poczekać, zanim ta animacja nam wskoczy. Znowu przeładowanie. Ja się napiję kawę. I zadziałało, czyli w tym momencie po pięciu sekundach dopiero zostało to zanimowane. No i właściwie zostałem tutaj kwestię wam, w jaki sposób wykorzystywać te animacje. One na pewno ubarwiają stronę, sprawiają, że, że, że wygląda to bardziej profesjonalnie, dynamicznie i część elementów po prostu mogą być, możemy też wpływać na, można powiedzieć, zapodawanie tych elementów, czyli tak, żeby dany nasz czytelnik nie był zasypany różnymi komunikatami, możemy mu je po prostu podawać w określonej kolejności z pewnym opóźnieniem, one mogą się po prostu pojawiać na, na ekranie, więc w jaki sposób to łączyć już w gotowej stronie, to zostawię to wam i myślę, że to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki serdeczne. W taki sposób dodaje się animację do naszej strony, bądź też oczywiście w drugą stronę można je też usuwać, czyli zmieniać po prostu na brak animacji w momencie, kiedy one są dodane. Dobra, dzięki serdeczne, trzymajcie się, cześć.